Z tej strony Lunar, to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj nie będziemy grać w Palworlda, znaczy może na chwilę, ale dzisiaj chciałbym oglądnąć o tutaj taki odcinek, bo Pocket Pair, czyli Palworld, wypuścił jakby prezentuje, jak będzie wyglądać nowa aktualizacja, jakie rzeczy w niej będą. I my sobie sprawdzimy tę aktualizację, czy coś ciekawego, czy mniej ciekawego będzie. Więc ja już puszczam bez przedłużenia. Okej, o, te palsy chyba są nowe. Znaczy wiadomo, no my jeszcze daleko jakoś nie doszliśmy, więc nie wiem, czy są nowe palsy, ale chyba te dwa tutaj są nowe. Chyba że to są gdzieś bossy, ja nie wiem. Tu jeszcze jakieś siedzą. Palworld Sakuraimi Update. Nef Island, czyli biom grzybowy. Tu jakiś taki las. Las. Jakiś duszek. Nowe palsy, jakaś skrzynka. O ten, o, czyli ten jest nowy na przykład. Ten też, jakiś taki rycerz. Xbox, aha, czyli że można po prostu będzie na Xboxie grać jakieś... Czyli można na Xboxie z kimś tam grać. No building i level cap. Czyli wyższy level, bo patrzcie. Teraz jest level. Już mówię, który. Teraz mamy level do 50, czyli później będzie wyżej. Ta nowa broń też będzie. Tutaj jakieś palsy. Tutaj boss. Ostatnio takiego Bellanoir dodali, ale że zanim go pokonamy, to dużo minie. To jakiś jest Stronghold Oil Rig, czyli nowe struktury będą. Arena, czyli będzie można... No mówili, że prawdopodobnie z ludźmi będzie można jakimiś walczyć. Faction i boss, czyli struktury i boss. Okej, czyli takiego bossa. Czyli to będzie nowy boss. No i to jest tyle. To ja tak zobaczmy sobie, co jest takiego bardziej ciekawszego. No tutaj te palsy nowe, nowy Island. To skrzynki takie fajne, małe. Tutaj ten duszek. Tutaj jeszcze w jakiejś jaskini jest. Ta broń. Jakieś granaty, to jest lepsza. Xbox też serwer, czyli no serwery po prostu na Xboxie też będą, na których będzie można grać. Okej. Tutaj jakiś, nie wiem, gigant, w porównaniu do tej żabki tutaj, która chyba też będzie nowa. Mi się wydaje. I tutaj jeszcze jakieś struktury, co to jest? Jakiś domek.
To jakiś latający coś na górze jest takie białe, tutaj taki niebieski. Jakieś rzeczy z wodą będą. Chyba to jest woda. I są te duszki nowe. No, teraz są palsy nowe. Są jakieś duszki. Tutaj boss. Ostatnio był Bellanoir, teraz no widać. Takie coś. Tutaj było to, okej. Ta arena ciekawi mnie, jak będzie wyglądała, bo pewnie to będzie, że z ludźmi. Jak grasz samemu, to... Tutaj nowy boss, okej. Czy będzie więcej bossów i to by było na tyle. No dobra. Ci będzie ciekawie w następnej aktualizacji, ale zanim my zdobędziemy te wszystkie rzeczy, to wiadomo. Pierwsze musimy zacząć coś robić w tej grze. Ostatnio sobie wleciał odcinek z Robloxa, można zobaczyć. Dzisiaj coś tu jeszcze porobimy. Na pewno trzeba więcej tego żelaza skopać. To na pewno. Przydałby się lepszy level, ale to pierwsze. Wood i... Okej, wood i Paldium Fragment. Potrzebuję. Wood łatwo zrobić, więc chodźmy po te... A gdzie to jest? Po Paldium Fragment chodźmy. Wiem, gdzie jest fajne miejsce na Paldium Fragment. Gdzieś tutaj chyba to było. Tak mi się wydaje. Trzeba też tą mapkę w końcu odkryć całą. Muszę jeszcze dokończyć jakieś tam... Całą mapę odkryć, dokończyć, jakby połapać wszystkie palce. No jeszcze dużo tutaj jest do robienia. Tylko gdzie tam jest ten, okej. A, tylko gdzie tu było? Tutaj jest jakiś stone, to chodźmy sobie po niego. Okrates, a ty już zawalcz z tym Rashor, tą świnią. No weź z nim walcz, a nie do mnie będziesz podchodził. Trzeba ich trochę połapać jeszcze. Dostał raz 40... Oj, 40%, ciekawe czy siądzie. Jest. Drugi. Rashor. Dać mi więcej tego stone'a. Jeszcze tu jest jakiś pals, którego można złapać. Tam jest Lifmunk. Tylko może nie ognistym. A, bo dobra, ognisty też już. Nie trafiłem. A, dobra. Nie trafiłem sobie. Ale jeszcze wezmę to i to idę do niego szybko. Gdzie on jest tutaj?
Trafię? Nie trafię, dobra. To nieważne. Hokrates, weź ich pokonaj. Potrzebuję tego stone'a więcej. Dawaj, pierwszy zginął. Teraz drugi. Czemu go on... No bij go. Dobra. Dobrze, i ta kula już w niego wleci go. Pokona, okej. Jeszcze trochę stone'a bierzemy i idziemy. Więcej stone'a. A ten co tu biega, Lifmunk jeszcze. No niestety go złapać nie mogę, to już wracajmy. Tylko gdzie to? No najlepiej by było tutaj. Jest niedaleko. Tędy sobie chodźmy. Co nie, są te sparkity. Tylko że ja ich nie mam jak łapać, a jeszcze ich potrzebuję dużo. Mam tylko jednego. To jak teraz się wspiąć tędy można? Żeby dotrzeć do punktu teleportacji. Bo to jest bliżej niż baza. O wiele bliżej. Chodźmy tutaj. O nie. Tylko żebym się tutaj nie zaciął, bo już mi się tak zdarzało kilka razy. Żeby się gdzieś zaciąć, na przykład koło bazy się zdarzało. Dobra, wracamy. Wracamy do bazy i robimy... A temu co się stało? Okej, można coś u niego fajnego kupić. Można... O, amunicja na bronię, ale to nie na teraz. To bronię kiedy indziej będziemy mieli. No nie, nie sprzedam mu nic. Dobra, ile boli mogę zrobić? Mało. Mało boli niestety. Tak w sumie co mi z boli, jak ja muszę jeszcze zrobić kill off i sikierkę lepszą, znaczy nową. 5 drewna. No nie, sikierki nie muszę. Muszę zrobić pochodnie, tu jest torch. To zrobimy sobie szybko. I jest. I mamy to, mamy to, teraz sobie podmienię, to wyrzucę. To dam tutaj, kilo tu. Pochodnie tu, tego nie potrzebuję i okej.
Więcej stone'a i więcej... Czemu nie mogę tego zebrać? Nie wiem. Ale już miejsca nie mam. Dobra, ile mogę? Chciałbym gdzieś ten kamień odłożyć. No nie chcę na razie nigdzie. Może tutaj skrzynka. A dobra, zrobię tu skrzynkę. Wiesz, taką jedną, żeby była. No, w tym miejscu. A dostanie... Dobra, może nie tu. Fajnie by było się tego dostać. Tutaj nie, tu nie. Dobra, zróbmy tutaj. No, w tym miejscu. Będzie taka jedna skrzyneczka. Jest. Damy tam jakieś rzeczy niepotrzebne na razie nam. Dobra. I nie, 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 nie chciałem. Nie chciałem źle mi się, nie to chciałem kliknąć. Wood i Paldium fragment. A, no tak, zapomniałem, przecież mów. No. Gdzie jest to? Tutaj. Muszę sikierkę zrobić. Jest sikierka, daję. Co ją... A nie po... A dobra, zaraz będę miał na później. Zbieramy, zbieramy. Dużo drewna się przyda. Na później. Dobra, tyle starczy. No, po coś ty tu przyszedł do bazy? Teraz tutaj fibera też nie potrzebuję. Stone bardzo dużo miejsca zajmuje. Okej. Mogę kilka boli, 9 zrobić. Na pewno sobie coś na te bole połapię. 4, 5, 6, 7, 8. Idziemy troszkę mapki odkryć. Chodźmy może tutaj, czy... A chodźmy tu. Tędy. Tędy, o. Jeszcze są te fueki.
Chodźcie, płaki, was nie mam. Was nie mam jeszcze wszystkich. Weź pęgulę teraz walnij, tylko tak nie... No tylko mocniej trochę. Nie jest tak słabo. Ile traf sobie pierwsze. Szkiery go bić. No teraz ładnie żeś uderzył. Jeszcze tego tak. O, no i dobrze. Tak trzeba, tak bij. Z tego Ice Beama. Tak to się tutaj nazywa. A Isle Missile. Okej. Ice Missile. To jest Vixie, jakiś nowy. Dużo to jest. Kogo on bije? A w tego pierwszy, okej. No to pierwszy sobie tego złamę, jakby dla mnie to bez różnicy, jak muszę i tego, i tego. 61%. Siedzi. Okej. Weź już jeszcze tego Rashora. Nie, no jeszcze go uderz trochę. No ale nie aż tak mocno. Nie chcę, żeby... Ja chcę, żeby przeżyły, tak. Dobra, tu, tutaj i tutaj. Teraz wy, Vixie, chodźcie tu. Full Lambal. Aj, bij. Jeszcze raz. No i dobrze. Ty, a ty, Vixie, gdzie uciekasz? Jeszcze tego Vixie, dawaj. Owieczko. No i jest złapany. Nie wiem, ile HP mu zostało, ale my wbijamy w tej chwili 15 level. Mamy tu jeszcze dwa Rashora. Rashor. Rashor to jest jakaś, nie wiem, francuska chyba nazwa. Skąd to się wzięło, nie wiem. No i teraz z tego go uderz i można go złapać. I jeszcze ten. Jeszcze ten jeden, oj. Dawaj owieczko, bij go. Tylko tak porządnie. No jest dobrze. 66%. Okej, siedzi. 15 level, czy jest coś Paldek?
Aha, zacięło mi się coś. Czy jest coś ciekawego na tym kolejnym levelu? Wheat plantation, czyli będziemy mogli zboże siać, ok. A tak co? Mill. Czy mill będzie potrzebne? Nie wiem. Nie mam pojęcia. No tak, to na razie nic ciekawego tutaj nie ma. Trzeba więcej boli. Mam tylko jednego niestety. Więcej boli, więcej boli trzeba zrobić. Wood Palium Fragment. A Wood Palium Fragment, stone, wszystko potrzebuję. Palium Fragment chyba będzie najciężej zrobić. Chyba że... A mogę Crusher za 50 drewna, bo chyba... Aha. Bo Crusher robi chyba coś takiego, że jak masz wodnego stworka, ja mam, to on ci po prostu kamień zmienia na... Właśnie kamień ci zmienia na Palium Fragment. To jest też potrzebne. Daliśmy tego drewna więcej. W ogóle dam jednego palca do tego i mogę... Aha, tylko łóżka nie ma, ale mogę zupgrade'ować bazę. I to dwa razy. No i fajnie. Nie wiem, po co mi na razie. Dobra, idę po... Aha, tylko że ja tak się jak potrzebuję zrobić gdzieś. Okej, bo żeby palce pracowały w bazie, to muszę im łóżka zrobić. A łóżka się jakoś ciężko robi? Gdzie to jest? Tu gdzieś. Straw pal bed. A nie, już mogę 5 zrobić. To spoko, tylko trochę drewna jeszcze bym wziął. Siekierka mi zniszczyła. Żeby zrobić jakąś podstawę. Tylko gdzie byśmy... A wilk co tu robi? Fox Parks. Lisek, dawaj go. Jeszcze z czegoś. Okej. 30% można spróbować złapać. 51. Nie siadł. A, już nie ma. Dobra. Tutaj trochę drewna trzeba. Dawaj go. No jeszcze żyje.
No już nie żyje. Dobra, robimy tutaj gdzieś, no jakby łóżka dla pali, żeby mogły gdzieś spać. Tylko gdzie by to zrobić? Może tutaj, o. W tym miejscu zróbmy. Tylko żeby to było w bazie, to muszę jeszcze to drzewo zniszczyć. Niszczymy to drzewo i robimy to dla nich. No. O ile to drewno się będzie niszczyć. Znaczy drzewo. A drewno z tego wypada. Nie, muszę sobie nową siekierkę zrobić. Dobra, nowa siekierka potrzebna, bo tak to ja tego drewna nie będę niszczyć, bo jeszcze go 5 lat mogę niszczyć, robić. Dawać mi tutaj nową siekierkę, stone. A, mogę metalową. Ale dobra, ze stone'a też mogę. Tak, zrobiona. Okej. Dawać w tym miejscu ta... Zrobimy sobie to tutaj, tu gdzie jest to drzewo. Jezu, drzewo, a drewno. No to też wolno niszczy, ale dobra, szybciej jest trochę. Aha, pierwsze muszę... Okej, tutaj. Teraz tu, tu i tu. Okej. Jeszcze tutaj. Tutaj. O, i level zdobywają moje palce. Możemy tutaj zrobić teraz dla nich bedy, bo ile... Ale ile ich potrzebuję? O, to jest pytanie. Strafpal bed. To ja dobrze robię. Tak? Gdzie to jest? Nie, tu nie. Strafpal bed, tak, to są te. To robimy to tutaj. Jeden. Drugi. Pomoże mi ktoś? Dobra, owieczko, dawaj, pomóż mi.
Teraz to. Przydałoby się jeszcze jedno, ale to... Na razie ważne, że... Na razie to jest ważne, że są dwa, bo nie potrzebujemy nowego levela, a chodzi mi o to, żeby po prostu to na przykład te mogły kopać już coś sobie powoli. Albo z drewnem jeszcze. Z drewnem. Ten ma jeden drewna, ale dam. Czemu nie? A nie mogę, bo nie mam... Dobra, to tego wezmę i niech te biją. Kopią to w ogóle. Oni mają za niski poziom, żeby... Dobra, to na razie nikogo tutaj nie daję, bo nie ma sensu na razie. Na razie nic dawać. Pójdziemy spać. Dobrze, to ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, może z Palworlda. Jeszcze odcinek z Robloxa wleciał. Możecie sobie wejść i zobaczyć. Zostawić tam łapkę w górę. Tutaj też zostawcie łapkę w górę. Napiszcie, co mam jakby zrobić jeszcze w Palworldzie, bo jest tutaj dużo rzeczy, ale jakieś porady, co mam na początek zrobić. W tym odcinku to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć!